No dobrze, a więc witam was wszystkich z tej strony to ja, Hudson. Nie nagrywałem strasznie dawno. Swoją drogą pewnie już widzieliście film informacyjny w sprawie mojej lekkiej przerwy. Tak naprawdę teraz Walking Dead nagrywam tuż po tym, po tym informacyjnym syfie. No ja postanowiłem, że no może przynajmniej z godzinkę uda mi się nagrać, bo naprawdę chciałbym ten Walking Dead już skończyć. Gierka jest jak najbardziej przyjemna, ale to trzeba grać, to trzeba grać. Najlepiej jakby się przysiadło na te cztery godziny i by się to po prostu tak skończyło. O, <clears throat> przepraszam was. Yy, a tak jak ja niestety nagrywam, no to, to się nie da. Czemu ja Merla nie mogę wybrać? Co to za syf? Yy, czy wy możecie iść po paliwo? Jimmy Blake. Mia Park. Czy ja wam coś mogę dać? Eee, to... Czy to coś zmienia? Aha, bo ja im żarcia nie dałem, nie? Kurwa. Hmm. Hmm. Eee, no to nie, to zostańcie w aucie, no bo wy kurwa nic nie możecie i tak zrobić. A to jest taki niepotrzebny chyba bajer, wiecie. W tej grze. Coś tu mamy. sześć, bla bla bla, sports drinki, shotgun ammo, boltsy, hunting knife. Hmm. Snajperkę dam. Nie, nie chcę dropnąć, tylko chcę transfernąć. Shotgun się przyda, to się przyda. Flary, boltsy. No okej, to wszystko. A więc ruszamy. Enter this location.
Stay here. What?
To już chyba widzieliśmy. A zresztą tutaj nie ma co oglądać, bo to jest grafika. Ja już tak dawno ludziska nie grałem w to, że ła, masakra. Aktualnie przechodzę Bioshocka i gierka jest naprawdę świetna. To trzeba przyznać. Bioshock jest super. Niestety. Nie będę go oczywiście nagrywał. Nie, wiecie co, to nie jest... Nagrywanie jest fajne, dopóki po prostu chce wam się nagrywać. To po pierwsze, a po drugie, jeżeli macie jakiś wykokszony komp. I też tak myślę, że ja sobie zrobię przerwę do momentu, aż nie będę miał nowego kompa.
I to by chyba nie był taki zły pomysł. Bo niestety, ale na starym kompie to już wszystko nie chodzi tak, jakby mogło chodzić. A niektóre inne fajne nowe gry by się też chciało nagrać. Nawet właśnie takiego Bioshoczka. Ja też właśnie ostatnio zacząłem przechodzić Asasyna. Hmm, zacząłem przechodzić. Przeszedłem całą jedynkę. I trzeba przyznać, że Asasyn jedynka był zajebisty i teraz mam zamiar przejść kolejne części. Gierka jak najbardziej warta uwagi. A kiedyś myślałem, że Asasyn jedynka... Znaczy myślałem, że nie przejdę tego Asasyna jedynki, nie? No bo jednak graficznie gierka już nie jest taka dobra, ale źle też nie było. Gdzie my tam mamy iść? Gdzie my tam mamy iść? O! Tutaj coś. Szukam ogólnie paliwa, bo nie powiem, ale by się przydało. Bo nie posiadamy takiego czegoś.
Well, you'll do.
Co urwa? Double barrel shotgun. Ciebie zniszczymy. Jeszcze dla zainteresowanych yy, zakupiłem sobie ostatnio, oczywiście zainteresowanych z Walking Dead, yy, kupiłem ostatnio dwie części. O, młot, aha, nie, to jest młot. Chociaż na razie możemy wziąć. Zakupiłem sobie Walking Dead, yy, jak to się nazywało? Narodziny Gubernatora i Walking Dead yy, Podróż do Woodbury, czy tam Droga do Woodbury. Yy, Narodziny Gubernatora przeczytane już są. Szybko mi to zajęło, to tylko tam trzysta czterdzieści stron, o ile pamiętam. I naprawdę fajnie się szybko czyta. Książka jak najbardziej zajebista. Nie spodziewałem się, że gubernator jest taką osobą. A widać, że twórcy... No twórcom się udało zaskoczyć, przynajmniej mnie. Czy ja w ogóle włączyłem stoper, tak by the way. Tak. Co do... Co do drogi do Woodbury, dopiero zacząłem to czytać.
What the hell?
Don't kill me, brother.
I ain't your brother.
It wasn't my idea to sell you out, I swear it.
Oh, I believe you, Ash.
Zobaczmy.
You're too damn chicken shit to cross me. Now, why don't you tell me where the rest of the club's at?
Out, man. Looking for stuff.
Damn it, Merle! This whole trip was just for your stash?
Quit your belly aching. You're giving me a headache, son.
Jess was right about you, you selfish son of a bitch.
Ah, don't be that way. Look, I kept that crossbow of yours.
O, crossbar.
Man, you just don't get it, do you?
Uh-oh. Hey, Merle's here!
O!
Grab all the shit. We gotta get to Merle before he can ride.
No i gówno, zostaliśmy znokautowani. I co teraz się stanie? Mam jakieś zombiksy czy coś?
Where's my blade? They took everything?
No, rozumiem. Zabrali wszystko. Wszystko, co mogli zabrać. Suczy syny! Czy ja mogę to podnieść? Nie, nie mogę. No kurwa, dlaczego? Przecież powiedział, że zostawił to dla mnie, tak? Więc... Co to ma urwa być? Jakiś nieśmieszny żart. Ale serio, tego nie mogę podnieść, więc jaki to jest kurwa sens? A wracając tak jeszcze do tej... Co tu mam zrobić?
Hey there.
Aha, dobra. A, pff, lol. E, a wracając do...
I got something.
O, no wreszcie. Dobra, wiem co to kurwa jest. Johnny. Zobaczymy. O. Kurwa. Heh! Trzeba było się tego spodziewać. O Jezus! Nauka strzelania kuszą będzie długa i bolesna. Pewnie wiele razy zginę przez to gówniane celowanie. Gdzie ty idziesz? No, już myślałem. A tak, no właśnie wracając do tego, wydaje mi się, że... A czy jest potencjał, jeżeli chodzi o te, um, o te książki, bo można wielu bohaterów fajnie opisać. Na przykład, no właśnie braci Dixonów mogliby opisać, to bym chętnie kupił. Może, nie wiem, coś z Rickiem też. Fajnie by było przynajmniej. Na pewno jeżeli wyjdą kolejne części, to ja je kupię, no bo jednak wiadomo, nie dość, że to się bardzo szybko czyta, to jeszcze jest ciekawe.
I need to find Merle, have a little talk, get my grip back and then some.
Więc czemu by nie kupić? Jeżeli coś jest fajne, ludziska, to kupujcie od razu. Nie myślcie nawet. Dlatego też dużo kasy ostatnio wydaję właśnie na te książki. Ja sobie pozwoliłem zakupić... Ee... O, poczekajcie. Pozwoliłem sobie zakupić... Znaczy, mam zamiar kupić wszystkie części Wiedźmina. A zapewne wiecie, że to jest wydatek nielichy.
Will do.
Każda część kosztuje mniej więcej cztery dychy, a jest tych części siedem, więc no... Chujnia pierwszej klasy. Ale Wiedźmina się zajebiście czyta, kurczę. Ja mam zazwyczaj problemy z tym, czy z czytaniem książek, bo większość po prostu książek mnie nudzi, ja po jakimś czasie przestaję czytać. Ale Wiedźmin, ludzie, możecie go czytać i czytać.
No pięknie. Jak wreszcie dostaliśmy kuszę, to już jest naprawdę świetnie. Kusza to jest tak naprawdę najbardziej znana broń. Jeżeli chyba z całego Walking Dead, no bo właśnie Daryl sobie używa. I trzeba przyznać, że zajebiście mu to wychodzi. O kurwa, o ty szmato. You bitch! You die bitch! O! Fucking bullshit. A! Nie wiem, czy też dzisiaj nie nagram Slendera, ale to jest raczej nikłe. Nikła szansa, że ja nagram dzisiaj Slendera. I tak najpewniej wyjdzie, że <laughs> nie będzie. Przez jakiś czas. Miało być co środę, ale nie chce mi się, no kurwa, ludzie. Sorki, nie? Sorki. Ale po prostu mi się nie chce. Słyszałem cię. Ale dostał w nohal. Pięknie. Kusza jest świetna. Może przy większej ilości przeciwników będzie z tym gorzej, ale aktualnie i na razie jest zajebiste. Kurwa. Zbierajmy. Teraz. On i tak nas nie do... O, albo dogoni, nie wiem. Pyk! Super, kusza mi się podoba. Jest zajebista. Ale lećmy znaleźć Merla, który się wpakował pewnie w kolejną syfiastą sytuację. Też, wiecie, ja bym nagrywał tego i więcej, ale w ostatnim odcinku, znaczy przynajmniej w ostatniej sesji nagraniowej, ja się pytałem ludzi, czy by chcieli... O kurwa! Oj chuj, nie, z grzybnią. Czy by chcieli, żebym nagrał coś, jeżeli chodzi o... Znaczy recenzję po prostu pierwszego, drugiego i trzeciego sezonu Walking Dead. I nie odpowiedział na ten, na te komentarze nikt, więc... Wiecie. Ja też się nie będę trudził, bo ja w większości tych filmów czasami oczywiście mówię dziwnie, tak, że ja nawet sam siebie nie rozumiem, ale zazwyczaj też proszę was o coś, a jest jak jest i większość osób nawet nie raczy odpowiedzieć, więc i ja też, też moje chęci nagrywania po prostu schodzą w dół. No ale to... Pff, no bywa, tak? Nie będę nikogo katował za to, że nie komentuję, chociaż powinienem. Pff, tak naprawdę.
Bo można mieć dwudziestu widzów, którzy ciągle komentują, a można mieć miliard, którzy w ogóle nie komentują. A chujowo. A tu nie chodzi o, o to, żeby mieć dużą ilość widzów. Tu chodzi o komentarze. Bo jeżeli ma się dużą ilość widzów, a nikt nie komentuje, to, to, to jest nieważne. A nie chcę się spinać, wiecie, mówić, że o, puste suby, bo nie jestem pewnym człowie- człowiekiem. I dzięki Bogu, że nim też nie jestem. Co tu się u Rejwa dzieje? O kurwa. My sobie tu zamkniemy. Tu jest zablokowane. Tu nie ma nic. Tu też nie ma nic. To nie, no to my sobie otworzymy to. Kurde mać! Czasami, te, widzicie, czasami nie musisz, nie musicie trafić, a i tak zabijacie. A czasami musicie trafić i to precyzyjnie. No chociaż, pff, co ja się będę... Mi się wydaje, że teraz będę ciągle kuszy używał. Ej, jak tam z czasem w ogóle? Jak tam z czasem? Dobra, wydaje mi się, że też możemy już się do następnego odcinka przenieść.